Dzisiaj porozmawiamy na temat zabiegów, które polecamy i w które wierzymy, że są skutecznymi zabiegami, aby wrócić do formy po ciąży.
Opowiemy Wam, jakie zabiegi mogą realnie pomóc. Bezpiecznie, skutecznie i z głową.
Jeżeli chodzi o melazmę czy też przebarwienia, bo one różnie. U jednych z pań będzie to taka klasyczna melazma, która będzie pojawiała się nad górną wargą, na czole. Inne będą miały przebarwienia równomierne, ale na całej twarzy. Tutaj jakie terapie łączone stosujesz?
Zawsze w przypadku przebarwień o typie melazmy laseroterapia to nie jest jedyny zabieg, który pomaga. Trzeba stosować odpowiednią pielęgnację domową i to jest podstawa działania. Jeśli chodzi o zabiegi gabinetowe, to możemy znacznie przyspieszyć pozbywanie się przebarwień przy użyciu laserów.
Mhm.
I tutaj konkretnie ja stosuję łączenie zabiegów pikosekundowych z zabiegami laserem tulowym.
Mhm. Czy jest to mit, czy też prawda? Bo niektóre pacjentki, szczególnie moje, bardzo boją się laserów i boją się, że po laserze będą miały jeszcze większe przebarwienia albo na przykład widziały takiego typu rzeczy w internecie. Powiedz mi, skąd ten strach?
Myślę, że obawy są w pewien sposób uzasadnione, ponieważ faktycznie nieprawidłowo czy nie wykonany, czy nieprawidłowo dobrany zabieg laserowy u osób, które mają przebarwienia, faktycznie może te przebarwienia nasilić. Dlatego tak bardzo ważne jest, w czyje ręce się oddajemy. W przypadku odpowiednio dobranej laseroterapii, zarówno pod kątem tego, jaki konkretnie laser używamy, jakie parametry stosujemy, te zabiegi w znaczny sposób przyspieszają pozbywanie się tego problemu i są bezpieczne.
Mhm. Ja często pacjentkom właśnie mówię, kiedy one mówią, już miałam laser taki czy też inny, że to nie laser wykonuje zabieg.
Dokładnie, dokładnie tak.
I tutaj bardzo ważne jest, kto będzie jakby tą operatorem tego lasera. Stąd nie przez przypadek wybrałam Ciebie. Powiedz mi jeszcze, jeżeli chodzi o te zabiegi pomiędzy laserami, czy coś jeszcze tutaj rekomendujesz, jeżeli chodzi o te zabiegi stricte gabinetowe, czy zostawiasz od sesji do sesji laserowej pacjentkę z dobrą pielęgnacją domową?
Bardzo różnie, ponieważ problemy, z którymi zgłaszają się pacjentki, są różne. Zdarza mi się współpracować z kosmetologami, którzy wykonują zabiegi pielęgnacyjne, tak aby wspomóc ten proces przebudowy skóry i pozbywania się przebarwień również pomiędzy zabiegami laserowymi.
Mhm. Mhm. A jeżeli chodzi o okres rekonwalescencji, ile taka pacjentka powinna sobie przeznaczyć właśnie dni na rekonwalescencję po zabiegu laserowym, jeżeli chodzi o twarz?
E, powiem tak, to zależy, e, jak zwykle. E, natomiast e, zazwyczaj mieścimy się w, od trzech do siedmiu, ośmiu dni, w zależności od tego, jak silne parametry są zastosowane, a to zależy od tego, z jakim typem skóry mamy do czynienia. Więc myślę, że mm, jesteśmy też w stanie bardzo dostosować zabieg do tego, na ile dni rekonwalescencji jest w stanie poz- pozwolić sobie nasza pacjentka.
Mhm. A jakie jest Twoje podejście? Czy Ty pacjentki również prowadzisz w okresie letnim, jeżeli chodzi o laseroterapię, czy unikasz jej?
Zdecydowanie tak, mm, ponieważ to, czy możemy wykonywać zabiegi latem, zależy tak naprawdę od tego, jakie mamy plany urlopowe. E, Teraz bardzo wiele osób wyjeżdża na wakacje w okresie jesienno-zimowym, więc to, w jakiej porze roku my wykonujemy zabiegi, nie jest tak istotne, jak to, jakie my mamy tak naprawdę plany.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli nie planujemy wyjazdu na opalanie, na jakieś zwiedzanie w pełnym słońcu przez okres czterech tygodni po planowanym zabiegu, to spokojnie możemy taki zabieg wykonać, zakładając wzmożoną fotoprotekcję i ochronę przed wystawianiem się na pełne słońce.
Mhm. Dokładnie, jestem tej samej opinii jak Ty. I została nam okolica głowy i ten problem łysienia. Oczywiście myślę, że nie jednej z kobiet spędza sens z powiek, kiedy wyjmuje garści włosów. Niby tłumaczymy im, że to fizjologia, mm, ale muszę powiedzieć, że po pierwszej ciąży, kiedy sama tego doświadczyłam, to łzy napływały mi do oczu, bo mimo że jesteśmy do tego przygotowywane i wiemy, to patrząc, co się dzieje, myślę, że tego się nie da inaczej wytłumaczyć, niż że wpadamy w panikę. Co wtedy mówisz i co robisz?
Po ciąży mamy do czynienia z łysieniem, najczęściej z łysieniem e, telogenowym, więc tutaj oczywiście czas i odpowiednie dbanie o, o siebie jest kluczowe. E, Natomiast medycyna estetyczna i dermatologia oferuje szereg zabiegów wspomagających proces leczenia tego typu łysienia.
Mhm.
Zatem e, m, jeżeli pacjentka źle się czuje z, z, z tym problemem, może skorzystać z zabiegów gabinetowych, iniekcji preparatów stymulujących.
Mhm. Czyli iniekcja, a laser na skórę głowy też robisz?
Powiem szczerze, że rzadziej, natomiast zdarza mi się.
Mhm.
E, Niemniej wiem, że ty w tym aspekcie masz bardzo duże doświadczenie, więc jakbyś mogła podzielić się swoimi tutaj doświadczeniami.
Mhm. Mhm. Ja, jeżeli chodzi o laseroterapię skóry głowy, widzę kilka wskazań. Oczywiście nie jest to leczenie, jest to tylko wspomaganie i tutaj absolutnie nie zastąpi to nam czy leczenia doustnego, czy leczenia miejscowego, ale to jak najbardziej wykorzystuję do tego i laser pikosekundowy, ale też coraz częściej laser tulowy. Mm, I te pacjentki są zadowolone, bo poza właśnie tą stymulacją mieszka włosowego, działaniem też przeciwstarzeniowym na ten mieszek, ponieważ on też się starzeje, obserwują u siebie zmniejszenie łojotoku.
No, co również sobie bardzo cenię, więc jak najbardziej.
A zdarza Ci się łączyć zabiegi iniekcyjne z laserowymi w obszarze skóry głowy?
Tak, bardzo często łączę to z osoczem, e, a stymulatory wtedy robię między tymi sesjami.
Okej, czyli raczej nie na jednej wizycie, raczej sugerujesz oddzielić.
Raczej sugeruję oddzielić. Laser częściej łączę z jakąś ampułką, którą Mhm. smarowujemy z zewnątrz, e, albo po prostu z osoczem, ponieważ uważam, że to
A czy y, stosujesz również wtedy leczenie farmakologiczne, dermatologiczne?
To zależy.
To zależy.
Oczywiście każdy jest e, przypadek indywidualny. Zależy, jakie pacjentka ma badania, co rozpoznajemy. Też bardzo często w trichoskopii i nawet u tych kobiet po ciąży okazuje się, że one wcześniej już miały pewne problemy, które były niedostrzeżone, chociażby początki łysienia androgenowego. I wtedy te osoby wymagają jak najbardziej szybkiego włączenia leczenia i doustnego, no i tego wspomagającego.
Zapraszamy na konsultację do kliniki. Podczas pierwszej wizyty omówimy Twoje potrzeby i zaplanujemy plan terapeutyczny.